Zadanie trzecie za jeden punkt z matury dwa tysiące dwunasty. Liczba następująca wyrażona w postaci logarytmów jest równa i mamy cztery możliwości. Przepiszmy naszą liczbę podaną w zadaniu. Oczywiście możesz od razu napisać, ile jest równy ten logarytm, ile jest równy ten logarytm. Są to dwie proste liczby, ale ja przypomnę wszystko od początku. Logarytm przy podstawie a z liczby b równa się x wtedy, kiedy a do x równa się b. Widzisz? W naszym przypadku zastanawiamy się, jaka liczba musi być w wykładniku trójki, czyli trzy do x równa się dwadzieścia siedem. No właśnie. I czym ma być ten oto wykładnik? Myślę, że od razu widać, że to jest trójka, ale warto, tak jak w równaniach wykładniczych, zamienić podstawy na trójki i widzimy, że x jest równy trzy, więc zapisujemy, że ten logarytm jest równy trójce. Tutaj zrobimy podobnie, przypominając definicję logarytmu. trzy do pewnej potęgi równa się jeden. No właśnie, co musi być w wykładniku, aby dać nam w efekcie jedynkę? Wiadomo, że jeżeli zamiast x wstawimy zero, to wówczas będzie wszystko ok, gdyż trzy do zerowej to jest jeden. Pamiętasz, wszystko do zerowej to jest jeden, więc ten logarytm zastąpimy minus zero, czyli tak naprawdę wyjdzie nam trójka. Zaznaczamy odpowiedź D.